Jeżeli na ten moment brakuje ci w Fortnite movementu typu impulsów, shadow bomb, launchpadów, to zostaw łapeczkę w górę, a jeżeli nie, napisz w komentarzu dlaczego. Na podjęcie decyzji masz 5 sekund. Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i dzisiaj mam dla was mega, mega challenge. Challenge rybny. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to mam dla was mega fajnego giveawaya na karnecik bojowy, a jeżeli go już posiadasz, to na 1000 V-Bucksów. Jedyne tylko co musisz zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, napisać w komentarzu rozdział drugi, karnet mój. Ja już nie przedłużam, zapraszam do odcinka, let's go! Psst, jak obejrzycie cały odcinek, to dla każdego czeka nagroda. Także oglądajcie cały i na środku ekranu coś się wyświetli.
A co mam robić? Bandaże wyrzucić i brać te większe?
Nie no, możesz wziąć bandaże.
Mam 10.
Ej, kolejna.
A te duże, nie chcę ich wyrzucać.
Strefa idzie, już chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Zbiorę na wędkę. Najwyżej jak ktoś padnie, to sobie zbiorę z niego wędkę.
Chodźcie, chodźcie, bo już idzie strefa.
Idę do was, idę.
I posegregujcie ryby. Tutaj gdzie ja jestem, na rybki. Tam te lepsze ryby.
Chcesz bandaże?
Ta, dawaj, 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 dawaj. A ty puszki segreguj.
No, puszki segreguj.
Ej, ta zielona, Hades.
Ej, fioletowa Hades.
Tu niedawno haju chciałem tak.
Hades, fioletowa, fioletowa.
Już bo ryby wyrzucam.
Nie uda się teraz.
Ale my nie zbieramy, my tylko łowimy <laughs> i bandaże. Haju ma ryby tam wszystkie dla siebie. I
Musi się udać. Ile macie płaszczków? Znaczy narybków?
dużo. O, dobra, próbuj.
Podniosę go, podniosę go, podniosę go!
Dobra, jeszcze podnieść. Ja go podniosę.
Ja go podniosę. Ej, jaką rybę użyłeś?
Nie, haju,
Widziałem, Hades.
ja użyłem bandaża.
Ja widziałem, że ty chyba rybę użyłeś, kurde.
Ej, mnie, Hades, mnie.
No,
Czat, on chyba rybę użył. Fioletową.
Ej, Haju.
Kurde, to Hades miał podnosić Bambik.
ja już padłem.
Hades zginął.
Ja pierdzielę, czat.
Ej, no kurwa, nie kazaliście mi jeść ryb.
Amatorzy. Dobra, ja was będę podnosił.
Podnieś
Zostaw, zostaw, ja będę podnosił. Ty łów, ty łów. Ja będę podnosił, łówcie, łówcie ryby. Osoby, ja jestem osobą od podnoszenia.
Nie muszę rybę, muszę, bo przegrasz, Haju.
Masz wędkę, Hades, łowisz ryby.
Dobra.
Podnoszę.
Nerko, podniesiesz mnie? Jak coś?
Ja podniosę, ja jestem od podnoszenia ryb. Znaczy...
O, zielona, Hades!
Mamy zjeść?
Nie, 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 nie jedz, co ty...
No nie jem, nie jem, spokojnie.
Dobra, podnoszę, podnoszę, ja podnoszę.
Dobra.
Ja muszę... A?
To ja pójdę te ryby tam przerzucę od razu.
Nie, wszystkie na rybki wyrzućcie tutaj. Dobra, chyba mamy dobrą taktykę na to. Bez kitu. Co to za gra? Ryba challenge.
Co to za gra? O nie.
Dobra, podnoszę, podnoszę, ja podnoszę, ja podnoszę.
Nerko ryby, ją troluje.
Co jem? No, fajnie jem.
Jadłeś, jadłeś.
Jadłem.
Ostatni raz was podnoszę, bo już się nie uda się, nie będzie się już dało podnosić.
Teraz Haju musi jeść sama te ryby.
Ta, już nie podnoszę. Łowisz ryby do końca, wariacie?
Tam masz pełno, no drugie. Masz ze mnie dwa narybki będą jak coś.
Dobra.
Ze mnie 6 tam było.
Dobra.
Tylko pamiętaj, narybkami możesz się liczyć do 75.
Wiem, wiem, wiem.
Tylko.
Ale fajna strefa jest.
O, ho, ho.
Dobra, niech oni się szybko zabijają. Niech oni grają jakoś mega tryhardowo.
A weź te karty, żeby ci nie przeszkadzały.
Ostatni, nie wiem, nie spadnie i się zabije.
Haju, weź te karty sobie, żeby ci nie przeszkadzały.
Zara. Czat, hashtag lecimy z tematem.
Dawaj, robisz to, musisz to porobić. No w sumie nie musisz, ale fajnie.
Łów i jedz. Nie, nie, nie. Nie można łowić i jeść, bo ci się wtedy buguje jedzenie, stary. Już to przerabialiśmy.
Ale dość dużo jest, więc może być dobrze.
Znaczy mam cały ekwipunek tych małych rybek, nie?
O, no właśnie. Ich będziesz miał pewnie z 50, nie, z 50 nie, 30 chyba.
Dzięki mnie.
Nie, prawie 30 jest, jak coś. 20 masz tych rybek małych, jak coś.
Czaty, zostawcie łapeczkę w górę. Jak to chce wygrać 5000 V-Bucksów, to wykrzyknik pakiet.
Ej, haju, jeszcze 5 osób.
Ta? Dobra, dobra, ja się skupiam. Patrzę na życie, żeby dobrze klikać. A czat spamuje hashtag let's go!
Ale wy też mi pomagajcie jak coś, panowie. Mówcie, że mi się ryby kończą albo coś. Bo ja patrzę tylko na HP.
3 sekundy. 2, 1. Dobra, kolejna strefa leci. W sensie jeszcze... Dobra. Nie leci jeszcze. Ja ci będę mówił co 10 po prostu. Ile jeszcze jeszcze?
Okej.
40. Dobra, zabili się. Jeszcze 3 osoby jeszcze. 30.
Ej, ale mi się ręka spociła, stary.
<laughs> Najgorzej. W sumie tylko klikasz i jesz ryby.
Czemu tego HP nie mogą Co?
20. Nie, mówię, że tylko klikasz i jesz ryby.
Ta, ale wie jakie to jest, stary, trudne?
<laughs> Wyobrażam sobie. 7, 6, 5, 4, 3. Dobra, kolejna leci jak coś. Będzie więcej biła.
Dobra, biorę karpie teraz. One dają 50, tak?
Tak, one 50 dają.
Ej, jest dużo tych ryb, stary.
Dobra. Po 7 bije chyba. Tak, po 7.
Ile jeszcze mamy? Tutaj 4. Ej, dużo jest tych ryb, stary.
Możliwe, że wystarczy, bo jednak ta strefa powoli coś leci.
Jeszcze mam lagi jakieś, kurde. FPS mi tak świrują.
30 sekund. Nie no, lipa na razie. Pewnie ostatni skład został i teraz ze strefą pewnie równo idą.
Ale zobaczcie, teraz jest coraz lepiej. Teraz jest coraz lepiej. Jakby strefa siadła, to byśmy mieli więcej narybków.
10 sekund. No, o wiele.
Pokaż jaka strefa.
Dobra, to było kozak. Już leci.
Ej, uda się, stary, uda się!
Półtorej minuty musisz wytrzymać.
Uda się. O, laga dostałem. Jakie lagi, ty?
Żeby nie zlagowało cię, by było ci lipa.
Zobaczcie jak... Dostałem laga.
Ej, no strefa dopiero będzie szła. 15 sekund. 10. Nie, ale to jest złe. Na arenie to jest właśnie fajne, że tak szybko leci. Na arenie byś to na easy zrobił, na mało.
Ta.
Leci już.
Minuta, dasz radę.
Minuta.
Minutę? Do zamknięcia się w ogóle?
Minuta. Tak.
Ej, uda się, uda się, uda się!
Da.
Uda się!
Dajesz haju, haju, dajesz, dajesz haju.
Uda się! Zobaczcie, ile jeszcze mam ryb.
Może jeszcze mniejsze będzie. Burza powala, burza powala, jej. Jeden.
Ej, uda się, czaty!
Do strefy padnie.
Uda się!
Ale mi się łapa spociła.
Musi się udać, musi się udać. Po 9 bije.
Ile tam do końca, do zamknięcia? 25 sekund, okej.
20, 25, 23, 20, 20.
Dajesz, haju.
No to od razu.
Ile daje siorbo ryba?
50 też, 50.
50, a nie 75?
Tak. Ona daje 50, ale to jest tak zrobione, że ona daje kawę, jak masz HP.
Aha.
Po prostu. 5.
Gorzej, jak oni mają tam są ogniska, czy nic nie ma?
Ale ognisko ci nic nie da, wariacie.
Dobra, nie, jeszcze mniejsza będzie. No najgorzej.
O kurde, Bolek.
Ale to jest bez sensu. Na arenie już by się zamykała.
Ale ja wytrzymam, wariacie.
Dobra. Chyba że jeszcze zostali jakiegoś ostatniego typa mają.
Ja wytrzymam.
36.
Dobra, siorbo ryby. Czat, lecimy z tematem. Wykrzyknik pakiet to jest giveaway na 5000 V-Bucksów.
Ej, teraz ona będzie się całkiem zamykała, więc ma szansę.
Ta.
Tak.
15 sekund, 15. Kurde, proszę, proszę, zrób.
10. 9. 8.
Trzymajcie kciuki.
Nie, nie stresuj haja, nie stresuj haja. Proszę. 3, 2, 1. Leci. 40 sekund.
45 sekund.
Ja nie wytrzymam.
No, chyba nie. Minimalnie więcej ryb, minimalnie, tak?
A nie, to idzie szybciej, patrz, Hades, to idzie szybko. Patrz, jak idzie.
Ona się nie zamyka całkiem, to wiesz. Nerkot.
Kurde. <laughs> Znowu drugie miejsce. Będzie.
No, unlucky, no co? Nic nie poradzisz.
Ostatnia ryba.
Co?
Nie, najgorzej.
To jest ostatnia strefa.
Modlmy się.
O Jezu, minuta 20.
Zatańcz sobie chociaż.
Prawie! Kurde! Czaty, zostawcie łapkę w górę i suba na kanale.
Ryba.
Za starania, za starania, kurde, czat.